Witam, Jakub Kaniuka, sklep internetowy cyfrowe.pl. Dzisiaj chciałem powiedzieć o nowej kamerze Samsunga, modelu VP-HMX20C. VP-HMX20C to kamera o rozdzielczości Full HD. Umożliwia ona nagrywanie na kartach pamięci SD, SDHC lub w pamięci wbudowanej o pojemności 8 GB. Kamera ta posiada wysokiej jakości obiektyw z 10-krotnym zoomem. Filmy możemy nagrywać w rozdzielczości HD lub SD. Możliwe jest również fotografowanie. Fotografowanie wysokiej jakości ponad 6 milionów pikseli. Wykonując zdjęcia, możemy używać lampy błyskowej. Lampa ta umieszczona jest nad obiektywem kamery. Unosi się dosyć wysoko, co daje bardzo plastyczne oświetlenie. Model ten posiada ekran o przekątnej 2,7 cala. Jest to ekran dotykowy, umożliwiający bardzo wygodne poruszanie się po menu. Menu może być oczywiście w języku polskim. Bardzo dużą zaletą tej kamery jest jej wygodny uchwyt z możliwością obrotu, ułatwiającą nagrywanie z nietypowych perspektyw czy z tak zwanego biodra. Kamera ta posiada stereofoniczny mikrofon umieszczony pod obiektywem. Istnieje również możliwość podłączenia zewnętrznego mikrofonu. Głośnik znajduje się z boku. Model ten posiada również wygodnie umieszczone wyjścia komponent oraz AV. Są one zabezpieczone przed warunkami atmosferycznymi. Dodatkowe wyjścia, w tym HDMI, znajdują się w stacji dokującej. Znajdziemy tu również wyjście komponentowe, AV, USB oraz zasilacza. Stacja dokująca umożliwia zgrywanie danych do komputera oraz jednoczesne ładowanie. Bardzo dobrze wyprofilowana stacja oraz jej gumowane wykończenia zabezpieczają przed przesuwaniem się stacji na stole oraz całej kamery na stacji. Samsung VP-HMX20C to kamera dla ambitnych użytkowników.